W sobotę od godzin rannych na plaży w Wolsztyńskim Parku Miejskim rozgrywały się mecze w piłce plażowej. W turnieju wzięło udział kilkanaście zespołów, które zawzięcie walczyły o pierwsze miejsce. W sobotę piętnastego sierpnia od godziny piętnastej do osiemnastej czterdzieści pięć na wolsztyńskiej plaży odbył się turniej piłki plażowej pod patronatem Polar S A. Pogoda była piękna, a słońce i zmęczenie nie przeszkadzały zawodnikom w spędzeniu przyjemnie czasu. No, ale najlepszy był chyba koniec, kiedy przyszedł czas na wręczenie nagród, a były to torby turystyczne i piłki siatkowe. Pierwsze miejsce zajęli Zbigniew i Leszek Kłosińscy, drugie Adam Glapa i Andrzej Jęczmionka, trzecie miejsce przypadło Andrzejowi i Tadeuszowi Lejman. Wszystkim serdecznie gratulujemy i liczymy, że skoro są wakacje, to więcej tego typu turnieju będzie na plaży.